Witam Was, moi drodzy, na kanale TalaGame. Ja jestem Natalia, a dziś zagramy w Chocolate Factory Simulator. Jest to już kolejny odcinek tej gry, więc sobie weźmiemy czytanie. Chociaż ja sobie tu muszę zobaczyć 13, 14, czyli to jest chyba to. Bo sprawdzałam sobie, jak ta gra się zapisuje i czy można ją sobie nadpisywać. Musimy być bardziej popularni. Reputacja 2, poziom reputacji. Okej. Dzwoni nam gdzieś telefon. Biegnę, biegnę. Gdzie ten telefon? Tu jest. Mamy tak, mister Hawk albo Piszczek, Artur i Tomasz. Zobaczymy, jak oni tutaj nam z tą reputacją chcą dać 48 reputacji, funduszy 21. Ten już jest lepszy. Piszczek też jest ok. Dobra, to w takim razie co oni chcą? On chce tabliczkę czekolady gorzkiej z pistacjami. Ten chce mleczną. Artur chce mleczną, a Tomasz białą. Dobra, to weźmy tą. Weźmy mleczną. Dzień dobry, mam ochotę na czekoladę. Musisz zapewnić mi przytomność przez kolejny dzień pisania. Musi dać mi niezłego kopa. Proszę. Dobra. Akceptujemy sobie. Aksamitna zamówienia. Tabliczka podstawowa, mleczna. Ok. Przepisy na mleczną czekoladę na 100 gram. Dobra. Mleko w proszku 22 gramy. Podejdźmy sobie do tego naszego stołu.
22 gramy mleka w proszku. Ok. Co dalej? Kakao 28. Następne. Cukier 22. I masło 28. Gdzie mamy? Tu mamy masło. O kurde. Trochę nam tu za dużo. Dobra, no nic. Zobaczymy. Może nam się uda zrobić tą czekoladę. Na ile mamy odkręcone? Dobra, zmniejszymy trochę. I musimy podgrzewać do 45 stopni, a potem mieszać. Może trochę przyspieszymy. Dobra, czekamy do 45 stopni. Trochę przyspieszyliśmy. Teraz trochę zmniejszymy, żeby nam się to nie spaliło. Chociaż i tak nie wiem, czy coś z tego wyjdzie. Daliśmy trochę za dużo tego kakao. O! Jest! Nie to chciałam odłożyć. Dobra. I teraz temperowanie tej. Musimy obniżyć temperaturę do 29 w sumie i znowu do 37 podnieść. Dobra, to sobie czekamy. Jeszcze troszkę.
Ok. I z powrotem do 30. Kurczę, nie mam mocy. Biegniemy. 1, 4. Dobra, zamykamy, żeby nam się teraz ta czekolada nie zepsuła. O, ale chyba za mało, za mocno nam opadła temperatura. Ja nie wiem, czy coś z tego wyjdzie. Dobra, zamykamy naszą maszynę i włączamy. Oby nam się udało. Dobra. No, wyłączamy. Dobra, zakończymy pracę. Chyba nam wyszło. Pracuję z optymalną mocą. Ja potrzebuję tego klucza i ja nie wiem, czy ja go gdzieś nie wyrzuciłam przez przypadek. Tu go nie ma. Będę musiała... Jakaś przesyłka. Okej. A co to jest?
Beczka jest pusta. No, super, perfekcyjnie. Aksamitna słodycz, rozpływająca się na kubkach smakowych. Czysta rozkosz w jednym kęsie. Dziękuję. Cudownie. Dobra, reputacja wyżej, obecna reputacja wynosi, a my potrzebujemy drugi poziom reputacji. Świetnie. Strona główna, czyli to jest ten drugi poziom reputacji i brakuje nam jeszcze 96. Okej. Do mnie jedzie? Nie do mnie jedzie. Znowu dzwoni telefon. On chce z truskawkami. Daję mam 69 reputacji. No chyba tamten. Chyba weźmiemy tego znowu naszego Artura. No bo co? A dobra, weźmiemy tego Hołka. Cześć. Nic tak nie rozpala apetytu na czekoladę jak długa podróż. Proszę, przyjmij moje zamówienie. Dobra, dawaj go. Zrobimy jego zamówienie, ale ja coś chciałam. Aha, wiem, co chciałam. Ja chciałam zobaczyć, czy ja mogę kupić ten klucz. Bo nie składniki, narzędzia. Mogę kupić narzędzia. No nie, dekoracje, wszystko. Klucz ozdobny, ale ja chcę klucz do naprawy. O jest, to jest ten. Kup. I co? Aha. Czekam na przesyłkę. A ja tu coś jeszcze mam. Coś noszę. Ona jest pusta. Gdzie ja mogę? Ja mogę ją wyrzucić? O. O, nie mogę.
Gdzie mam je zostawiać? Myślałam, że znowu wypadł. Dobra, otwórz, wyjmij. Ten klucz jest niepotrzebny, bo mnie tam ledwo to wszystko pracuje. Muszę chyba śruby podokręcać. No tak. Bo kręcenie 48 było. Się potem obudzę. Jak mi czekolady nie zrobi. Co jeszcze tutaj możemy? Tu chyba była jeszcze jedna śruba. Nie wiem, czy ją też. Okej. To chyba wszystko. A tu? Też coś mamy? Nie, stan techniczny 100% sprawny. 100%. Dobra, chyba jest ok. Dobra. Możemy robić zamówienie.
Tam coś mamy. Musimy ten garnek opróżnić. Niewiele, ale coś było. I nasze zamówienie. Gorzka czekolada, tabliczka czekolady. Aha, mamy jeszcze średnie pistacje. 13. 13, czyli czekolady będzie 87. 87 gorzkiej czekolady. Pistacja średnia. Idziemy po pistację. Banan, kawa, pistacja. 13. Ok. Grubsza. Średnia. Mogę to od razu tu wsypać. I idziemy robić czekoladę gorzką. 39 gram kakao. 9 gram cukru. I 39 masła. Podgrzewamy do ilu stopni?
Dobra, podgrzewamy do 20, nie, nie tu, do 43. Mam nadzieję, że wszystko dobrze zrobiłam. Świetnie. Teraz muszę ją schłodzić do 29 i z powrotem do 42. Okej. Dobra, jaką mamy tam temperaturę? Jeszcze troszkę. Świetnie. I teraz z powrotem do 42. Okej. Chyba nam się udało. Zobaczymy. Tutaj. Świetnie. Możemy ją teraz zamknąć. I włączamy.
Lecimy ją zapakować i wysyłamy. I czekamy. Perfekcyjnie. Świetnie. Wygląda smakowicie. Nie mogę się doczekać konsumpcji. Powodzenia w przyszłości, w przyszłych przedsięwzięciach, czekoladniku. Rewelacja. Twoja obecna reputacja 455. Dostępne nowe zamówienie. Ale o tym, jakie to będzie zamówienie, dowiemy się już w następnym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Oczywiście zachęcam Was do subskrypcji i łapek w górę. No i zapraszam do obejrzenia wcześniejszych odcinków oraz moich innych gier. Życzę Wam wszystkim miłego dnia.